Dzień dobry lwy, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Już czas na prognozy na czerwiec. Zobaczymy, jakie energie nam będą towarzyszyły i co z tym fantem możemy zrobić. Pamiętajcie, czytania są ogólne, ja tutaj interpretuję karty w sposób uniwersalny, więc potraktuj to jako inspirację. Zachęcam, żebyś zobaczył swój ascendent i planety osobiste. Ascendent jest ważny, bo to jest to, jak nas postrzegają inni, świat zewnętrzny i często ma większy wpływ na nas niż znak solarny. Link do obliczenia będzie w opisie filmu i tak samo kontakt do mnie, działający mail. <laughs> I jeżeli potrzebujesz czytań tylko dla Ciebie, to serdecznie zapraszam do kontaktu. A tymczasem zobaczmy, drogie lwy, no, co tam w tym czerwcu dla nas szykuje energia. Proszę bardzo, praca, finanse dla lwa. Rydwan. Uuu, fantastycznie. Sprawy miłosne, uczuciowe, emocjonalne, ale również takie no, kontakty z innymi ludźmi. Siódemka denarów. Co robić? Czemu poświęcać uwagę, energię, czas, jakie działania w tym czerwcu dla lwa? Królowa denarów. A czemu nie poświęcać uwagi? Co zostawić? Na co machnąć ręką? Czwórka kielichów. No, dokładnie. Wasze nastawienie, drogie lwy, w czerwcu do życia, do miłości, do pieniędzy, do sukcesu, do ludzi. Dwójka buław. No, zawsze mamy wybór. I karta na czerwiec dla lwa to as denarów. Oż kurczę, mamy jeden Boże, jeden... Boże, wypadło mi słowo. Arkan. Jeden arkan wielki, a reszta w naszych rękach. No dobrze, od czego by tu zacząć? Zacznę od podziękowań. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście, że lajkujecie, komentujecie. Dla mnie to jest bardzo ważne. To po prostu dodaje mi energii po to, żebym tutaj była obecna na kanale. I apel do tych, którzy nie subskrybujecie kanału, zróbcie tą subskrypcję, dlatego że to jest karmienie algorytmów, to jest, pomaga kanałowi się rozwijać, powoduje to, że kanał jest widoczny, a nie wpada w nicość YouTube'ową czy TikTokową, więc bardzo, bardzo serdecznie zachęcam. To się nie wiąże z żadnym zobowiązaniem wobec mnie. Tylko wspierasz w ten sposób kanał. No dobrze.
To wszystko to od czego by tu zacząć? No od pracy zacznijmy. Zacznijmy od arkanu wielkiego. W pracy duże przyspieszenie. Jeżeli starasz się o awans, dobrze to rozegraj. Na spokojnie, zimna głowa, dobra strategia. Nie podejmuj pochopnych decyzji. Naprawdę ta zimna głowa, drogi lwie, w czerwcu będzie Ci potrzebna. Analiza, spokój, harmonia, kierunek, gdzie Ty chcesz iść, jaki masz cel. Jeżeli ten awans nie jest Ci po drodze z Tobą, to go nie bierz. Wybieraj, co jest dla Ciebie najbardziej korzystne. Mogą się pojawić naprawdę duże takie, no kilka, ja bym powiedziała, kilka propozycji spektakularnych. Tutaj jest przy rydwanie, to naprawdę idziemy do przodu. Jeżeli prowadzisz firmę, ruszy Ci. Tylko jedna, jedyna rzecz przy rydwanie, na co trzeba uważać, żeby wiedzieć, dokąd idziemy. Bo w rydwanie to jest karta przyspieszenia, ale popatrzcie, jeżeli ten woźnica, ta osoba, która prowadzi ten rydwan, nie wie, dokąd jedzie i nie wie, jak tym rydwanem kierować, tu są konie, jak tymi końmi sterować, to one polecą gdzieś tam, daleko, bez naszej kontroli nad tym. Więc w pracy włącz kontrolę. Ja jestem tak z tą kontrolą, tak, ale tutaj ewidentnie, jakie mam cele, dokąd chcę iść, jaką mam strategię, jaką drogę wybieram, żeby to osiągnąć. Może do tej pory robiłem inaczej, to może teraz trzeba jeszcze inaczej. I ta królowa denarów swoim nastawieniem, że właśnie ta zimna głowa, ta analiza, takie spokojne przyjrzenie się temu, dokąd ja zmierzam zawodowo i gdzie chcę dojechać w tym rydwanie, jaki jest mój punkt końcowy. I to jest taka dla Was informacja. Następna rzecz, jeżeli szukasz pracy, to rób to. To nie ma tam, że jutro się tym zajmę, jutro wyślę CV, już odczuwamy energię czerwcową, więc rób to już. Teraz wysłuchałeś tego filmiku, szukasz pracy, wysyłasz swoje CV, aplikujesz tam do różnych firm, czy tam, gdzie szukasz pracy. Też z rozwagą. Tu jest jeszcze sytuacja taka, że królowa monet dokładnie wie, ile chce zarabiać, jakie chce mieć stanowisko, jakie chce mieć obowiązki. To musisz w swoim CV to wszystko uwzględnić. Oczywiście no, tam się nie pisze, ile chcemy zarabiać, Ale to, w czym jesteś dobry, znajdź swoje kompetencje, znajdź swoją dobrą drogę do tego, żeby właśnie, żeby przekonać innych, że to stanowisko jest dla ciebie. I musisz to robić teraz. Nie czekasz do jutra i czy na kolejny weekend, czy tam na coś. Codziennie zadaj sobie zadanie, że na przykład wysyłasz 50 CV dziennie. I to po prostu rób. Bez tego, albo nie, ja dzisiaj nie mam nastroju, albo mi się nie chce, albo pada deszcz, albo świeci słońce, albo coś tam. Tutaj nie ma czasu na to, bo ci minie okazja, a jest okazja złapania fajnej roboty. No to co ty na to, drogi lwie? Dla tych, którzy nie chcą zmieniać pracy i są w swojej pracy, to jest właśnie ta refleksja, gdzie chcesz być. Ale też w pracy może pojawić się więcej obowiązków, że może się też pojawić jakiś wyjazd służbowy, że trzeba będzie szybko zareagować na jakąś sytuację, wypowiedzieć się harmonijnie lub wybrać, co jest dla ciebie korzystne. Królowa denarów zawsze dba o siebie. Ona ma taki zdrowy egoizm. Ona, jeżeli uzna, że dla niej to jest niekorzystne, nigdy tego nie zrobi. Nie ma opcji. Królowa buław to by tam zaszalała, ale denarów nie ma takiej możliwości. Więc masz stałą pracę, będzie przyspieszenie, będzie trochę ruchu, będzie jakieś takie, może nawet być coś w zasadzie chaosu, na zasadzie chaosu, to zachowaj spokój, zachowaj zimną głowę i rób tak, żeby dla ciebie to było korzystne. Czy ja tu widzę inwestowanie? Nie widzę, to znaczy przy tym asie denarów może, ale pamiętaj, żeby wybrać rozsądnie. Zresztą lwie będziesz miał takie nastawienie i nawet jakbyś dostał propozycję inwestowania, zainwestujesz, a za tydzień masz 3 razy tyle, to królowa denarów będzie wiedziała, <laughs> że to nie działa, że to tak w świecie finansowym nie wychodzi. I dlatego ta zimna głowa w sferach zawodowych i ta kalkulacja, co jest korzystne, co nie jest, będzie na pierwszym planie w czerwcu dla Ciebie, drogi lwie. No. Ale to jest rydwan w sprawach zawodowych, to jest to ruszy. Także jeżeli prowadzisz firmę, też ruszy. Tylko strategia, strategia i zimna głowa. 10 razy to powtarzam, bo to jest bardzo ważne, bo przy asie denarów i przy dwójce buław możesz popełnić błąd i gdzieś się zapalisz i polecisz nie w tym kierunku, pojedziesz tym rydwanem. Więc Weź oddech, napij się wody i spokojnie rozważ, co jest dla Ciebie najkorzystniejsze. No dobra, to dalej popatrzmy w sprawach emocjonalnych, uczuciowych. Siódemka denarów. Przy dwójce buław i przy asie denarów. Nie wiem, i przy królowej. Single, singielki. No ciekawe, ciekawe w ogóle, ciekawe połączenia. Patrzcie, nie mamy w czytaniu kielichów, więc jeżeli jesteś singlem i singielką, to w czerwcu będziesz kalkulował. Dla Ciebie te wybory randkowe, czy wybory, z kim piszesz na czacie internetowym, będą polegały na tym, że będziesz chciał wiedzieć, kim ta osoba jest, jaki ma status społeczny, czy to jest dla Ciebie stabilne finansowo. Ta materia, drogie lwy, w randkowaniu będzie miała ogromne dla Was znaczenie. Gdzieś nie przestaną być istotne motyle w brzuchu, tylko może właśnie zaczniesz świadomie wybierać tego partnera, nawet na randkę, żeby on był stabilny, spokojny, ustatkowany, pracował, żeby Ci odpowiadał. Tu będą takie kalkulacje, bo z drugiej strony, jeżeli pójdziesz na randkę i ktoś taki właśnie będzie, to może się okazać, że w tej <laughs> siódemce denarów będziesz chciała, no tak, no ale no dobra, no ma stabilną pracę, jest, no nawet mi się podoba trochę, ale nie ma w ogóle tego czegoś. Znacie to słowo, to coś? No nie ma tej chemii, no trochę było nudnawo, on trochę ględził, a ja nie poczułam nic w środku. To jeżeli będziesz miała taką sytuację, czy miał, drogi singlu, to przy siódemce denarów ja Cię namawiam do tego, daj tej osobie szansę. Ta osoba bardziej zyska przy bliższym poznaniu. Może to nie jest rycerz na siwku, albo królewna, ta co miała ten warkocz, roszpunka, tak? Ale może to być bardzo fajny, wartościowy mężczyzna albo bardzo fajna, wartościowa kobieta. To umów się jeszcze raz. Zobacz, co czujesz na tej randce. Czy jesteś spokojny, czy się uśmiechasz, czy się nie musisz prężyć, czy jest fajna atmosfera. No, my to wszystko wiemy, tylko czasami no, chcemy już teraz natychmiast te wszystkie emocje poczuć. A tutaj tego nie będzie. Natomiast ja bym nie rezygnowała z tej osoby.
Przynajmniej w czerwcu pójdź na parę randek i zobaczysz, co będzie dalej. Dla tych, którzy szukają takiej osoby. Szukajcie po filozofii życia królowej denarów, czyli właśnie tej stabilności, tego bezpieczeństwa, tego poczucia, że to jest ktoś emocjonalnie ukształtowany, że nie ma tych wzlotów, upadków, że jednego dnia jest zawirowanie, a drugiego dnia nie wiadomo co. Bo tak naprawdę do takich dłuższych relacji, do stabilnych relacji, no potrzebna jest też stabilność emocjonalna, że wiemy, czego chcemy i czego szukamy w tej drugiej osobie. I tutaj w czerwcu, drogi lwie, przekonasz się o tym właśnie, czego szukasz. I też dawaj szansę na pary. <laughs> No ja nie wiem, co wam pary powiedzieć. Jesteś w parze, drogi lwie, z osobą, którą już znasz. Jesteście w małżeństwie lub w partnerstwie, to przecież wiesz, jaka ona jest. Wiesz, czy chrapie, wiesz, czy siorbie zupę, wiesz, czy bałagani, wiesz, czy jest właśnie albo obsesyjnie <laughs> sprząta, albo odkłada na miejsce. No to nie oczekuj, że ta osoba będzie inna. Daj tą taką akceptację, że ona jest taka i załóż, że ona się nigdy nie zmieni. I co się wtedy zadzieje? Bo nie trzeba, my czasami mamy takie wyobrażenie, że to ja go zmienię, to ja go odchudzę, to ja go ubiorę, zmienię mu garderobę. No, fajny facet, fajny facet, ale gdyby trochę schudł, to byłby jeszcze fajniejszy. No to wrzucamy tych mężczyzn w dietę. Albo fajny, fajny, ale no trzeba mu zmienić garderobę. A tutaj jest, tak, możesz to zrobić, tylko wtedy no, mentalnie kastrujemy tych mężczyzn, bo co robimy? No, oni są pod naszą kontrolą. Naprawdę chcesz tak bardzo kontrolować swojego partnera? Ja bym tutaj, karty ci sugerują, zostaw to i zaakceptuj, że on jest taki, jaki jest, ze swoją mądrością królowej, że ma, tak jak każdy z nas, fantastyczne cechy, ale też ma trochę Za uszami, o tak bym powiedziała. I co ty na to? Jeżeli to zaakceptujesz, nie mówię, że, bo jest bardzo duża różnica, akceptacja czy tolerancja. Tolerancja to jest tak, tolerujesz, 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 naciągasz tą gumę od majtek, aż po prostu jak strzeli, to jest wybuch. A tu chodzi o akceptację, czy że on, czy ona zakładasz, że nigdy się nie zmieni i skupiasz swoją uwagę na tym, co on ma fajnego i do czego to doprowadzi, do nowego otwarcia w twojej relacji. Możesz spojrzeć na swojego partnera, na swoją partnerkę takimi nagle, nie znałam cię z tej strony. O matko, jaki ty teraz jesteś fajny, fajna. Ciągle odkrywam cię na nowo. Nie wiedziałam, że jesteś taki ogarnięty życiowo, że tak sobie świetnie dajesz radę w pracy, że masz takie poglądy fajne, które są kompatybilne z moimi, że tak świetnie umiesz to zorganizować i tak dalej, i tak dalej. Drogie lwy, doceńcie to, co macie, bo zastanawianie się nad tym, czy gdybym zmieniła go, albo w ogóle na inny model wymieniam swojego partnera, czyli zastanawianie się, czy ja chcę z nim być, nie zaprowadzi cię donikąd. W parach, w których źle się dzieje, bo też mogą być takie pary, w parach, w których źle się dzieje, to pamiętaj o tym, drogi lwie, nie odgradzaj się od swojego partnera. Tu trzeba będzie w tym połączeniu podjąć decyzję, zrozumiesz w czerwcu, że na przykład no nie da rady, że ta relacja ma się ku końcowi, że dłużej, że to jest schyłek po prostu, koniec. I teraz ta zimna głowa czerwcowa, na zewnątrz cieplutko, miejmy nadzieję, a tutaj zimna głowa, nie podejmuj decyzji pod wpływem emocji. Kieruj się Twoim dobrostanem, Twoimi korzyściami, Twoimi planami i wtedy możesz zacząć na nowo. Musisz to naprawdę mądrze rozegrać, jeżeli chcesz zakończyć taką relację. Jeżeli A, bo myśmy zaczęli od singli, no to teraz pary. No w parach, no trzeba by było, no a mówiłam, żeby zaakceptować tego naszego <laughs> współ. I jeszcze, bo jeszcze mi tu chodzi jedna rzecz po głowie. Dobrze by Wam zrobiło, drogie lwy, dobrze by Wam zrobiło takie właśnie z tej strony dostrzeganie w małych gestach to, że partner Was lubi, kocha, szanuje. Zobacz, co on dla Ciebie robi. Może to jest zwykła rzecz, umyje Ci samochód, przywiezie Ci, nie wiem, truskawki, cokolwiek zrobi i to jest jego język okazywania czułości i miłości. Więc apel do Ciebie, drogi lwie, doceń. To będzie dobry miesiąc na to, aby zaczynać na nowo i to w każdej dziedzinie Twojego życia. Czyli w kwestii Twojej sylwetki, czy chcesz Twojej diety, Twojego tutaj mindsetu, Twojej filozofii życia, Twoich wartości, to w czerwcu zaczniemy na nowo. Bo ten Saturn w Baranie spowoduje, że trochę będziemy zmuszeni przez energetykę planet, spojrzymy na różne rzeczy, na różne aspekty naszego życia właśnie takim nowym okiem i powiemy jednym dalej nie, a drugim powiemy no robimy. Dobry moment na działanie, na rozwijanie swojej kariery, swojej sylwetki, swojej diety, swojego światopoglądu, swojego rozwoju duchowego, swojego w ogóle rozwoju jako osoby, kobiety, mężczyzny. Wszystko jedno. Tylko co trzeba zrobić? Wybrać, gdzie chcę iść i zacząć to robić. Bo to, że my sobie powiemy, że no tak, tak, no właśnie, to ja tak myślę, żeby przejść na dietę, albo nie wiem, będę zapuszczać włosy, albo no myślę o tym, że jednak trzeba się ruszać, to jeżeli nie pójdzie za tym działaniem, no to wiadomo, że nic się nie wydzieje. Tutaj jeszcze tak zerknę ezoterycznie, bo mamy bardzo, bardzo materialne, bardzo konkretne, bardzo takie do świata zewnętrznego czytanie. Nie ma tutaj kompletnie ezoteryki i uczuć, to tu bym powiedziała, że jeżeli jesteś bardzo uduchowioną osobą, to czas się uziemić. Czas stanąć dwoma nogami na ziemi, bo często ulatujemy gdzieś, no, znacie to wszyscy.
A życie polega na tym, że to życie ogarniamy, że to życie kreujemy, że tym życiem kierujemy, że właśnie jest ta kontrol. W czerwcu będzie dobra okazja na to, żeby zdać sobie z tego sprawę, żeby właśnie wziąć odpowiedzialność i stery za własne życie, za własne decyzje, za własne działania, za własne poglądy. I chciałam powiedzieć za własnego partnera, ale to wiecie, to tak nie działa. Za to, z kim jesteśmy, z kim żeśmy się związali, albo za to, że jestem sam, sama. Bo single, singielki, tu jest taka też rada, żeby spojrzeć, gdzie ty jesteś pozamykany, gdzie ty się nie otwierasz na uczucia i tak naprawdę myślisz, że to się samo zadzieje. Nie, to jest praca nad sobą. Uczucia w życiu są bardzo ważne, moi drodzy. Możecie mieć, lwy, bardzo dobry miesiąc, gdzie ruszy Wam we wszystkich sferach życiowych, jeśli podejmiecie decyzję, że tak chcecie. I trochę otwartości do innych ludzi, do sytuacji, do czegoś, do nowych projektów, do czegoś nowego w Waszym życiu. To jest zawsze karta początku. Więc, no drogi lwie, czas na nowe. Wow! I tego Wam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie życzę. No i jeżeli myślisz o założeniu biznesu, to zakładaj ten biznes. Absolutnie. Dobry miesiąc, twardo stojąc na ziemi, kontrolując sytuację, będąc takim doceniającym. No i te wybory. Tak masz, jak wybierasz. Okrutne, co? No, a to cała prawda życiowa, moi drodzy. Buziaki, kochani, całusy, życzę wspaniałego czerwca i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!